Końcówka czerwca to nie tylko finisz sezonu czwartej Ligi Lubuskiej, ale także finał Pucharu Polski. Stadion Ośrodka Sportu i Rekreacji w Krośnie Odrzańskim był miejscem spotkania dwóch zespołów, które na co dzień swoje mecze rozgrywały na poziomie B-klasy. W finale Pucharu Polski na szczeblu podokręgu Krosno Odrzańskie zmierzyły się Nafta Rybaki oraz rywal Stargard Gubiński. Mecz poprzedziła oficjalna uroczystość, podczas której prezes Lubuskiego Związku Piłki Nożnej Robert Skowron odznaczył działaczy, zawodników i ludzi mających wpływ na lubuską piłkę nożną. Wśród odznaczonych znaleźli się m.in. wójt gminy Maszewo Dariusz Jarociński czy Bogusław Zaraza, były kierownik krośnieńskiego OSiR-u.
Złotą oznaką oznaczony został wójt gminy Maszewo Dariusz Jarociński. Bardzo prosimy tu o wystąpienie. Bogdan Zaraza również otrzymuje złotą oznakę honorową.
Wracając do piłkarskich emocji, w finale Pucharu Polski na szczeblu podokręgu Krosno Odrzańskie lepszym zespołem okazała się drużyna Nafty Rybaki, która pokonała rywal 2-0. Obie bramki padły w drugiej połowie meczu. Medale i przede wszystkim puchar dla najlepszych wręczył starosta krośnieński Grzegorz Garczyński.
Gratuluję wszystkim kibicom. Myślę, że nieraz na meczu tęczy nie było aż tylu kibiców. Gratulacje dla Was, że się chciało w tym skwarze kibicować, krzyczeć, śpiewać. Gratuluję. I oczywiście piłkarzom, obu drużynom, to dzisiaj wy byliście najlepsi. Dzisiaj o dwie bramki lepsza była drużyna Nafty Rybaków, natomiast to wy przez tą całą drabinkę turniejową dotarliście do finału. Tego wam gratuluję i życzę wam, żebyście spotkali się w finale w następnym roku.
To Nafta Rybaki przez większą część meczu przeważała i nie pozwoliła swoim rywalom zdobyć gola. Ostatecznie to oni sięgnęli po puchar.
Myślę, że mecz był dobry w naszym wykonaniu, nawet powiedziałbym bardzo dobry. Założenia, jakie mieliśmy, to właśnie ustawić się, nie dać się zaskoczyć przeciwnikowi.
Poza wywalczonym w sobotę pucharem na szczeblu podokręgu Krosno Odrzańskie kilka dni wcześniej Nafta Rybaki wywalczyła awans do A-klasy.